Witamy was wszystkich, nasi goście mili. Cieszymy się bardzo, cieszymy się bardzo, żeście tu przybyli. Cieszymy się bardzo, cieszymy się bardzo, żeście tu przybyli. My tu przyjechali z samego hojnego, a żeby zaśpiewać, życzyć wszystkim zdrowia, humoru dobrego. A żeby zaśpiewać, życzyć wszystkim zdrowia, humoru dobrego.
Dobry humor na pewno dopisywał gościom piątego Sieradzkiego Jarmarku Powiatowego. Drugi dzień imprezy obfitował w wiele atrakcji. Jarmark tradycyjnie połączony był z dożynkami powiatowymi, dlatego reprezentacje wszystkich gmin przeszły ulicami Sieradza. W paradzie uczestniczyli włodarze gmin, panie z kół gospodyń wiejskich, strażacy, artyści ludowi i młodzież. Każda gmina starała się pokazać coś, co ją wyróżnia.
O S P stawia właśnie piękny wieniec dożynkowy.
W delegacji Burzenina jest również radny Marek Płuciennik, radny powiatu sieradzkiego.
A już do nas zmierzają uśmiechnięte panie w strojach ludowych. Tutaj się robili wesołe. Gmina jest łatwo rozumieć, ale dlatego gorąco Państwo z wielką żywności. Unikatowe są się, moi Państwo, również na stroje przełożone Koszczanów. To jest gmina, która określa się jako kraina mlekiem i miodem płynąca. Duża większość gospodarstw rolnych ukierunkowana jest bowiem na hodowlę bydła mlecznego i produkcję charakterystyczne. Idzie nam się ciężko przejść przez te orkiestry, bo nadchodzi właśnie reprezentacja gminy To jest chyba najbardziej zalesiona gmina w powiecie sieradzkim, która, co umożliwia im rozwój turystyki i bazy rekreacyjno-wypoczynkowej. Proszę Państwa, to co Państwo słyszą, to reprezentacja gminy Wróbel. To również jest gmina o charakterze głównie rolniczym. Specjalizuje się przede wszystkim w produkcji ziemniaków, kapusty, no i mają w naszym regionie chyba największą powierzchnię sadów jabłoniowych. Położenie gminy a zbliża się do nas gmina Sieradz. Proszę Państwa, gmina Sieradz jest gminą podmiejską, ale o charakterze rolniczym. Jest, mają bardzo dużo zespołów ludowych, bardzo cenią sobie tradycje, dlatego działa tam na przykład zespół obrzędowy Holne, który ma renomę w całym kraju, niestety również za granicą. Panie z tego zespołu są, jak widzę, panie z kół gospodyń również są. Gra oczywiście orkiestra Dęta. Jeżeli Państwo teraz powiedzicie, to jest orkiestra ludowej, to Państwo może oni wykonują hopie. Natomiast na pewno gminy Burzenin. Mają bardzo dużo zespołów ludowych, mają dwadzieścia dwa złote. To jest gmina, przed którą otwiera się ogromna szansa na rozwój turystyki.
Jakaś burzliwa sesja była.
Może być tak, że ciągnie nas wszystkie piękną latem. Ekspresową S osiem. Dlatego bardzo się stronę. Ostatnia dzisiaj gmina z naszego regionu to jest reprezentacja gminy i miasta Lubaczów. To jest miasto, które ma charakter malowniczo-przemysłowy. Od wielu lat prowadzi bardzo szeroki program rozwojowy, którego właścicielką jest bardzo sympatyczna. Na razie jadą cicho, ale przypuszczam, że Państwo potrafią zrobić sobie taki dzień, że tak muszą cichutkie orkiestry. Witamy bardzo serdecznie Panią. Proszę o brawa. Zobaczcie, jakie to są piękne
Wstaję.
piękne kobiety.
Patrz, zobacz. Szanowni Państwo, w składzie tej grupy jedzie również przewodniczący.
Reprezentacja gminy Burzenin przekazała piękny dożynkowy wieniec staroście sieradzkiemu Dariuszowi Olejnikowi.
Traktuję ten wieniec jako, jako symbol, symbol chleba. Chleba, którego nie może zabraknąć nam w powiecie sieradzkim, województwie łódzkim, jak również w całej Polsce. Jako gospodarz tego powiatu przyrzekam Państwu, że chleb, który otrzymałem, będę dzielił sprawiedliwie i tak, żeby wszystkim go starczyło. Jeszcze raz piękne dzięki.
Starosta Dariusz Olejnik i przewodniczący Izby Rolniczej Jan Kołodziejczyk wręczyli odznaki honorowe zasłużone dla rolnictwa. To podziękowanie za wieloletnią pracę na rzecz rolników i mieszkańców wsi. W tym roku uhonorowano jedenaście osób.
Rada Powiatu Sieradzkiego przyznała dwa medale zasłużone dla ziemi sieradzkiej. Kazimierz Kościelny został uhonorowany za wkład w tworzenie struktur powiatu sieradzkiego i pracę na rzecz jego mieszkańców. Medal otrzymała także firma Medana Pharma S A za działalność na rzecz rozwoju gospodarczego regionu. Po raz pierwszy w powiecie sieradzkim przyznane zostały ordery serca matkom wsi. To wyjątkowe odznaczenie wręczane kobietom, które mieszkają i pracują na wsi. Na ich barkach spoczywa odpowiedzialność za rodzinę i wychowanie dzieci. Dwadzieścia nagrodzonych pań znajduje także czas na tworzenie kół gospodyń wiejskich i zespołów ludowych. O przyznanie orderów wnioskowała prezes Związku Kół Gospodyń Wiejskich w Sieradzu Marianna Fornalczyk. Jak działają panie na wsiach, można się było przekonać na stoiskach poszczególnych gmin. Było tam wszystko to, co kojarzy się z wsią. Wspaniałe potrawy z własnych produktów, czyli zdrowa polska żywność bez konserwantów. Najważniejsze było jednak to, że fantastycznie smakowały. Można było próbować, ale też poprosić o przepis. Na sieradzkim jarmarku powiatowym nie mogło zabraknąć także firm działających w regionie. One również chwaliły się najlepszymi produktami. Drugi dzień piątego jarmarku przebiegał pod znakiem badań lekarskich, jako że tematem tegorocznej imprezy było zdrowie. W pokojach starostwa zamienionych na gabinety przyjmowali lekarze specjaliści, onkolodzy, ginekolodzy, dermatolodzy i dietetycy. Na parterze działało laboratorium, gdzie robiono badania: morfologię, cukier, kreatyninę i cholesterol. sześćset dwadzieścia cztery osoby wzięły udział w kampanii Ciśnienie na życie. Można było zmierzyć ciśnienie i wiek serca. Dzięki tym badaniom można było określić, czy konieczna jest wizyta u specjalisty i czy nasze serce jest zdrowe. sto siedemdziesiąt dziewięć osób skorzystało z możliwości prześwietlenia płuc w rentgenobusie Zakładu Radiologii z Białegostoku. Łącznie z bezpłatnych badań i porad specjalistów skorzystało około tysiąc osób. Ratownicy medyczni z Wojewódzkiego Szpitala imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego w Sieradzu uczyli wszystkich chętnych udzielania pierwszej pomocy. Na scenie przez cały dzień występowali artyści z powiatu sieradzkiego. Były zespoły ludowe, kapele podwórkowe i młodzi wokaliści. Publiczność bawiła się doskonale, co widać było przed sceną.
Bananowy jest po prostu żywot mój. Krąży wokół mnie piękności świat krój. Czasami w rytm muzyki mnie wachlują i zataczają w czasie grą. Takie ujął ten banalny wręcz nasz bananowy sok. O no, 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 nasz bananowy sok. Taka skubana, taka skubana, taka skubana. Nie odchodź ode mnie, ja cię kocham nadaremnie.
Iskiereczka ognia gałązeczka ziela, nikt nie będzie widział mojego wesela. Iskiereczka ognia gałązeczka ziela, nikt nie będzie widział mojego wesela.
O czym marzy dziewczyna, gdy dorastać zaczyna, kiedy w pąka zamienia się kwiat? Kiedy śpi, gdy się ocknie, za czym tęskni najmocniej, czego chce, aby dał jej świat.
Po trzynastej pożarną straż wezwali, z remizy pełnym gazem my wozem wyjechali. Krakowskim zapychamy i przez Halową na dół latarkę zajeżdżamy. I co widzimy tu? Tu się pali jak cholera, jak cholera, jak cholera, ogień wali jak cholera, nie wiadomo skąd. Naród stoi, łeb zadziera, łeb zadziera, łeb zadziera, tu się pali jak cholera, z każdej strony dzwon.
Grają nas snajpy i koty w zaułkach, chęcią nocą lubimy włóczyć się. Zgubić nas łatwo i łatwo odszukać, świt przed nami biegnie i gitary dźwięk już późno, a nam się wcale nie chce spać. Głęboka północ, zegarów bicie wita nas. Znów dzień przeminął, czerwone wino, będziemy sączyć aż po krat.
Mnie niczego nie potrzeba, nic prócz lasu, nic prócz nieba, mnie niczego nie potrzeba, starczy to, co mam. Mam niewiele, tylko siebie, wraz z gitarę i te słowa za taworem i wędrowny baran. A dajcie mi gitarę, będę śpiewał wam, a jak chcecie, to zatańczę i pojadę w świat. A dajcie mi gitarę, z którą wiele lat wraz z taborem objechałem niemal cały świat. A dajcie mi gitarę, będę śpiewał wam, a jak chcecie, to zatańczę i pojadę w świat. A dajcie mi gitarę, z którą wiele lat wraz z taborem objechałem niemal cały świat.
Wiosenny wiatr powiewa nad miastem zapach róż. Tu każdy ciągle wraca z podróży gór i gór. Tu ciągle gra muzyka i domów pięknych moc, i dużo dobrych ludzi spotykasz w dzień i w noc. To nasze miasto złote tradycje swoje zna, czterysta lat do tyłu już prawa miasta ma. To nasze miasto złote tradycje swoje zna, czterysta lat już prawa miasta ma.
Morem jak na wysoka, zerkam czasem róż,
Zdobywać żywy
Może
sercu nowe, spełniać swoje sny, drogą zawsze są
do nieba
gdy się Świecie nie ma, ja na świecie swobodę mam. Bo co lubią, co napłyną, to się martwi do nich błąd. Gdy się nie martwią wcale, ja na życie swobodę mam. I bawię się wspaniale, choć nawet został sam.
Niestety, każda, nawet najlepsza zabawa kiedyś się kończy.
Serdeczne podziękowania kieruję w kierunku moich pracowników, bo oni własnymi siłami ten jarmark przygotowali. Dziękuję wszystkim samorządom gminnym z terenu powiatu sieradzkiego za to, że tutaj przyjechali i zaprezentowali to, co u nich najpiękniejsze. Chcę podziękować służbom, które obsługiwały nasz jarmark. Szczęśliwie nic się nie wydarzyło i myślę, że to jest najlepszą wizytówką, że potrafimy się wspólnie bawić, wspólnie integrować. Szanowni Państwo, w swoim i w Waszym imieniu pragnę podziękuję, podziękować również prowadzącej. Znamy panią Asię jako dziennikarkę, a na tym jarmarku po raz pierwszy zadebiutowała jako prowadząca. Asiu, piękne dzięki dla Ciebie. I jak na każdym jarmarku musisz coś ze sobą zabrać, czyli dla Ciebie ten kosz jarmarkowy od wszystkich mieszkańców powiatu sieradzkiego. Dziękuję Ci pięknie.
Ja, państwu, ja Państwu bardzo dziękuję, bo bez Państwa nie, w ogóle by się nie udało. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, trudno mi dzisiaj Was zaprosić na przyszły rok na jarmark, ale myślę, że w przyszłym roku również się tutaj spotkamy. Dziękuję Wam pięknie i piąty sieradzki jarmark powiatowy uważam za zamknięty. Dziękuję pięknie.